From the east side of the city where things are known to
Z mieszczącego osiemdziesiąt dwa tysiące widzów stadionu Borussii Dortmund witają Państwa serdecznie Dariusz Szpakowski. Razem ze mną komentować to spotkanie będzie Jacek Laskowski. Nie mieliśmy dotąd zbyt wielu okazji oglądać meczów Barcelony z Borussią Dortmund, choć oba kluby są od lat w europejskiej czołówce.
Tak się czasem zdarza, że kluby, nawet te czołowe, jakoś się unikają w drabinkach. Za to meczów Realu z Bayernem było bez liku.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Zagrają w układzie cztery cztery dwa, ale druga linia nie jest do końca linią.
Czasem stosuje się inną notację, ale chodzi o to, żeby wskazać zawodnika w środku pola, który będzie szczególnie odpowiedzialny za wsparcie ataków oraz takiego, który będzie wspierał obronę.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś F C Barcelona. Także tu mamy do czynienia z podobną wersją cztery cztery dwa.
To tak naprawdę gra trzema napastnikami, bo jeden nominalny środkowy pomocnik będzie po obu stronach boiska kluczem do uzyskania przewagi w ataku.
Signal Iduna Park początkowo po otwarciu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku nazywał się Westfalenstadion.
W ramach ciekawostki warto też dodać, że miał wtedy dużo mniejszą pojemność, bo zaledwie pięćdziesiąt cztery tysiące widzów. Teraz po przebudowie mieści blisko osiemdziesiąt jeden tysięcy kibiców.
Delaney, Axel Witsel, Reus, Pulisic, Dembele, Messi, Luis Suarez, Suarez, Dembele. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Thomas. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. No, bardzo optymistyczna próba z dystansu. Sędzia pokazuje, że będzie rzut rożny dla Borussii.
Centruje z rogów Thomas Delaney. I mamy kolejny rzut rożny. Piłka z rzutu rożnego. Alderweireld. No, nie ma bramki. Mało brakowało.
Ładnie uderzył technicznie, z tej odległości nie powinien się pomylić, ale jednak minimalnie niecelnie.
Messi. Lionel Messi. Jordi Alba. Lionel Messi. Philippe Coutinho. Sergio Busquets. Luis Suarez. Zespół traci piłkę. Marco Reus. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Zgrywa do tyłu. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel, trzeba gonić wynik.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Hakimi. Dembele. Zdążył w ostatniej chwili. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Piłka wychodzi na aut. Mogą stąd stworzyć zagrożenie. Lionel Messi. Pulisic. Witsel. Sancho. No i partnerzy podążają z pomocą. Thomas Delaney. Doskonała interwencja po tym strzale. Sergio Busquets. Philippe Coutinho. Jordi Alba. Bonucci. Messi. Czekają przed własnym polem karnym na atak przeciwnika. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Lionel Messi. Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Sergio Busquets. Marco Reus. Ter Stegen. Jordi Alba. Coutinho. Starają się tym klepaniem piłki na własnej połowie uniemożliwić rywalom zmianę wyniku. Nie jest sam. Obok partnerzy. Coutinho. Szkoda, ale spalony był. Messi. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. No i rzut rożny dla Blaugrany.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego. No i atak spalił na panewce. Ani na chwilę nie odpuszczali rywalom i odzyskali piłkę, zanim przeciwnik zdążył z nią wyjść z własnej połowy. Messi, Pulisic, Jordi Alba, Bonucci. Przejęli piłkę, popatrzmy. Jordi Alba. No, dobra pozycja, by dośrodkowywać. Lionel Messi. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Zablokowany strzał. Bonucci. Messi. Po pierwszych czterdziestu pięciu minutach mamy wynik jeden zero. Co mógłbyś powiedzieć o grze Sergio Busquetsa w pierwszej części meczu?
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Po przerwie wznowili grę.
W pierwszej połowie Barcelona pokazała klasę.
Rafinha. No, Chce coś zmienić trener, a więc wprowadzi nowych zawodników.
Przy linii bocznej trwa szybka rozgrzewka.
Mogą zdeprymować przeciwnika tym długim rozgrywaniem, bezbłędnym. Luis Suarez strzela! No tu piłka niemal musnęła poprzeczkę, ale jednak ponad bramką. Dahoud. Borussia Dortmund po skrzydle mają miejsce z przodu. Przeciwnicy chyba zaspali. Mahmoud Dahoud. I piłka wybita do przodu. No i za moment wznowią z autu blisko pola karnego. Axel Witsel. Thomas Delaney. Marco Reus. Oddalają grę od strefy obronnej. Witsel. Thomas Delaney. Dobra wymiana podań. Łukasz Piszczek. Na dalszy słupek posłana piłka. To będzie rzut rożny dla Borussii Dortmund.
Kibice wreszcie się trochę ożywili. Czy uda się wyrównać?
Dośrodkowanie z narożnika boiska. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Jordi Alba. Dobrze udało się. Sancho! Jest! Bramka dająca wyrównanie!
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło. Czekamy na rozwój wypadków, bo że jeszcze będzie się tu działo, nie wątpię.
Strzał w słupek. Wydawało się, że piłka wyjdzie z powrotem w pole gry, ale ona jednak wpadła do bramki.
To było bardzo widowiskowe. Szczęście albo precyzja. Ciężko orzec.
Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Suarez. Rafinha. Vidal. Rafinha. Coutinho. Luis Suarez. Suarez uderza. Fantastyczna interwencja. Stanął na wysokości zadania. Zażegnał niebezpieczeństwo. Jordi Alba. Arturo Vidal. Przyjął i odgrywa z powrotem. Nie pozwalają rywalowi ani na chwilę dojść do piłki. Rafinha. Czy będzie prowadzenie? Nie, nie, nie ma bramki! Jakimś cudem mamy nadal remis.
Chyba zabrakło zimnej krwi, ale do końca sporo czasu. Może będzie miał okazję się poprawić.
No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Arturo Vidal. Rafinha. Ponownie celnie podaje. Wspaniale przechwycił. Marco Reus. Przeciwnicy przejmują piłkę. Luis Suarez. Suarez. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Piszczek. Od wrzutu z autu Borussia Dortmund. Do końca regulaminowego czasu gry jeszcze kwadrans. Atak Barsy, zobaczmy, co z tego wyniknie. Uderzenie. Strata, co zrobi przeciwnik? Ależ go wypatrzył. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Gra zostanie wznowiona wrzutem z autu Borussii. Zdążył w ostatniej chwili.
Philippe Coutinho. Od wrzutu z autu Borussia Dortmund. Będzie zmiana w drużynie Barcelony. Axel Witsel. Sancho. Piszczek. Barca rozpocznie grę od wrzutu z autu. Umtiti. Vidal. Dembele. Suarez. Dembele. Rafinha.
Niebezpieczeństwo zażegnane. Do końca niewiele czasu. To mogła być ostatnia akcja rywali.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Arturo Vidal. Obserwujemy jeden z ostatnich ataków. Być może padnie gol, który da im zwycięstwo. Ma tam miejsce na dośrodkowanie. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Vidal. Po dziewięćdziesięciu minutach gry wciąż remis.